Motor wygrał dwa do jednego z Widzewem w dwudziestej dziewiątej kolejce Ekstraklasy. Mimo że było to starcie drużyn, które raczej już w tym sezonie o nic nie powalczą. Nie grozi im ani walka o utrzymanie, ani tym bardziej o czołową trójkę. To było to starcie pełne emocji. To był naprawdę emocjonujący mecz, w którym ostatecznie padły trzy bramki. Nieraz mieliśmy takie akcje cios za cios. Na wymianę ciosów poszedł Motor i ostatecznie wyszedł z niej zwycięsko, chociaż ta strata prowadzenia na pewno zostanie przeanalizowana przez trenera Stolarskiego. Uderzył, powiedzmy, z rzutu wolnego Sebastian Kerk, bardzo ładnie dograł tę piłkę, ta odbiła się od jednego z graczy Motoru i wpadła do bramki. Widzew kompletnie nie potrafił się przebić, bił głową w mur i ostatecznie to spotkanie przegrał. W dodatku piękna bramka Piotra Ceglarza, warto wyróżnić indywidualną akcję tego zawodnika, kapitana Motoru. Co sądzisz o tym meczu? Daj oczywiście znać w komentarzu.